Jakiś leży, to Kevin chyba. Trzeba go opatrzyć.
Oj kurde, uwaliłem Kelvina. Siekierą niechcący. O Jezus Maria, bez kitu!
A, ciebie jakiś ty.
Patrz, co tu jest, ja znalazłem, patrz!
Idę, idę.
Kobieta, chłopie.
Mogę łosia rozjechać?
Dawaj, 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 dawaj. Jest nad nami, jest nad nami.
O kurde, ty jakieś laboratorium, ty.
<clears throat> Dzień jak co dzień. Lecimy tutaj sobie z workiem na tajemniczą wyspę. Cóż mogłoby się przydarzyć nieszczęśliwego? Tutaj jest zaginiony, zdaje się, neurobiolog, profesorek wraz z małżonką. Piękna córka. Zaginieni od 31 tygodni. O, mówiłem, że coś będzie.
Dobra, co tu się dzieje?
Czekaj, ja cię może mogę... Czekaj.
Nie, no ja tutaj na razie torbę jakąś podniosłem, no już teraz gram. No, teraz cię widzę. Tu jestem, za tobą.
A ten to kto? Gdzie ty jest? A ten to kto jest?
Nie wiem. Jakiś leży, to Kevin chyba. Trzeba go opatrzyć. On jest niemową, będzie nam pomagał.
A, tak?
No, i on ma jakiś... On jest tak, że ma jakiś ten... Widzisz, krew z uszu mu leci.
No.
Uraz głowy, że on nie mówi, ty. Taki półprzytomny jest jakiś.
Take clothing, get sticks, build fire. Aha, można mu rozkazywać, nie?
Tak, tak.
Dobrze. A jak ją zabiłeś?
No, siekierką ją dopadłem. Dawaj, mięso z niej zabierzemy, bo pewnie się przyda, na ognisku trzeba będzie zrobić. Bo tu pewnie jest, mamy coś mało siły, ja mam przynajmniej. Wodę trzeba sobie zadbać pewnie.
Kurde. Piekła mi tam Ewa.
Dobra, namiot możemy zbudować z jakiegoś takiej płachty i patyka.
A, no tak. Znaczy... Ale na razie to my nawet nie wiemy, gdzie my jesteśmy. Może nie trzeba budować namiotu, bo może pójdziemy i będzie domek jakiś. O, rybę można od razu smażyć.
No może tak być.
Można muszelki zbierać albo bursztyny. Ty.
Mm.
Patrz, patrz tutaj.
Małże se można jeść.
O, dobrze. No na pewno jedzenie musimy zdobyć. Choć tutaj jaskinia jakaś jest w pobliżu, widzę na mapie, zbadamy to.
No właśnie, no o to mi chodziło właśnie, o tą jaskinię. Także mówię, może nie trzeba będzie budować... Może nie trzeba będzie budować namiotu żadnego
Czekaj, tego Kelvina zabierzemy. Dawaj, podążaj za mną.
będzie rozumieć?
A.
No idzie, idzie, dobra, idzie.
Ta jaskinia chyba jest niepewna jakaś, ty. Nie wiem, czy do niej wchodzić. No dobra, wejdźmy, zobaczymy, co tu się wydarzy. Jakiś komputer tu jest w tej jaskini.
Prawda?
Kolejna czaszka. No.
O.
O, nie toperze Ori.
O. Ty stary. Słuchaj tu, mówiłem, a to mówiłem ci chyba, że gościu ode mnie z roboty zadzwonił, że go nietoperz ugryzł.
No, mówiłeś mi to.
<laughs> No i nie przyszedł do roboty, to jest hit.
Ty, tu jakieś mięso jest. Ale to może być...
Ale nie wiadomo z czego, może być ludzkie.
No właśnie, to może być.
To spróbujemy.
Zapewne jest ludzkie, poczekaj.
Ty, ja już jem.
A to na surowo pochorujesz się.
No wiem właśnie, bo niechcący dałem. Ale pa, na razie nie choruję, także ludzkie można chyba też jeść. Ty, tam ktoś jest!
O, są jakieś tutaj orient. No. Żebyśmy smarów tu nie dostali, ty. Ani nie mamy broni zrobionej nic.
Ale może oni są przednastawieni...
No dobra, ty, walimy go na pizdę.
Dobra, nie, biją mnie, ty! Ty!
O. Zabiło mnie to na raz, ty.
Ty, mnie też chyba. A może to tak miało być, ty?
Nie, patrz, w jakimś... Uwalniam się z jakiegoś kokona, ty.
Ja też, no. Bo
No, musimy...
to chciało, bo my żeśmy tak jakby pasożytowali w tym stworze chyba.
No, być może, to chyba trzeba się stąd zawinąć.
Że tam...
Musimy odnaleźć jakąś rodzinę.
A no tak, faceta i babę jakiegoś tam. To jedyna ostatnia rzecz, którą pamiętam przed katastrofą helikoptera, to właśnie, że jakaś baba i facet.
No.
Ale ciemno jest, ty.
No, my też tu musimy spać. Wiesz, o co chodzi? Trzeba będzie namioty rozbić.
O, gwiazdy. Ty słyszałeś?
Nie?
No mordek coś darło jakieś.
O, jest, coś tu biegnie do ciebie.
O Jezus Maria, bez kitu!
Jakiś typ.
Człowieku!
Jakiś z piłą mechaniczną.
No.
O, zabił Kelu.
Ty, no mnie też zabił. Co jest? O. Ty, jakiś obóz. Gdzie ja jestem? A, przywiązany jestem, ty. Do drzewa. O, rozcinam się. A tu jest ktoś przywiązany też, patrz. Jakiś inny potwór. Lepiej go, póki jest przywiązany. No ile on...
No
O, padł, ale popatrz, ile strzałów z siekiery, to dawaj go spalimy do ogniska. Ty, czekaj. I jego zjemy najwyżej. O, rękę łopciąłem. Właśnie, jak poćwiartujemy jego ciało, to do walizki się zmieści, będziemy mogli go zabrać.
pewnie to.
I smażymy go gdzieś tam najwyżej później, bo teraz nie ma czasu.
Dobra, ja się zaraz jestem.
A, dobra, dobra.
No, tam dołączę później zaraz do gry.
Kelvin zbudował ognisko. Ten i się trzeba... Jak worek przyjdzie, to mu powiem, że mu tu nasmażyłem kaszanki. Dobrze, działa im tam, chłopie. Worek jak przyjdzie, to będzie elegancko tutaj ogarnięte całe, o. Motyl mi usiadł na siekierze, tego jeszcze nie było. Mystika to ten, jak Paździoch kiedyś. Mystica Celebris, to jest Mystica Celebris, poznaję. Bardzo rzadki okaz.
Ty zgromadziłeś wszystkie najcenniejsze okazy motyli na świecie.
Ale brakuje mi tylko tego jednego.
Marian, proszę cię, nie wracajmy do tego. Mystica Celebris nie istnieje.
Istnieje. A, przepraszam bardzo, a takie coś to gdzie to lata?
No, jeśli wierzyć przekazom, był widziany w delcie Eufratu i Orinoco.
Orinoco to koło ławy, nie?
To jest śmieszne, naprawdę. Tak, no, ale obawiam się, że to jest tylko mit. Idée fixe Mariana. Marian to wariat.
On gdzieś tu jest.
Panie Bertku, na mnie se usiadł, bo tam było słodkie. A wiadomo, no, słodkie, motyl lubi słodkie.
Do plecaka, do ekwipunku schować.
Jestem, jesteś jeszcze?
No, jestem, jestem. O, uciekł mi motyl. Miałem, powiem ci, Mystica Celebris. Dobra, czekaj, zobaczymy, czy poleci rybę przyniesie, ty. No dawaj, chłopie, bo mi burczy w brzuchu. O, rybki, rybkę bym zjadł, no.
Rybki, rybki, no. Zostaw mi z jedną, ty.
Sandacza jakiegoś albo halibuta czy coś.
No.
Mam tego motyla, co ci mówiłem. Patrz, Mystica Celebris, ja myślałem, że on mi uciekł, a ja go mam.
No, super.
Gdzie on?
No widzisz.
Czekaj, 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 gdzie on uciekł mi?
Dobra, ja pójdę tu wzdłuż rzeki, może ryb poszukam.
O, zabiłem! Wiewiórkę zabiłem, ty.
O, dobrze, dobrze, oskuruj ją tam.
Dawaj, ja ją muszę zjeść. Raw meat, nawet muszę zjeść. O, główka tej. No jak to zjeść?
O, ten jak nazbierał tutaj chrustu.
A jak zjesz tą wiewiórkę teraz?
No, trzeba na ogniu ją zrobić. Dawaj ten. Dobrze, jakbyś też sobie włócznie zrobił.
Tak? A jak to się robi? Muszę mieć...
No, musisz otworzyć ten plecak.
To na ryby, tak?
No i tym sobie tutaj, wiesz, łapiesz rybki, kurde.
Ale to tak dźgasz czy rzucasz?
Dźgasz, dźgasz. Nie, ona płynie po prostu z prądem, martwa. Tutaj leży teraz, stoi w miejscu. Tu.
Dobra, bo ja nowe złowiłem, jest więcej tych ryb, ale dobra.
No wiem, wiem, ale to uważaj, bo tylko 3 można mieć, albo...
Ale ona do góry brzuchem już pływa. A nie, ja ją niechcący ją zjadłem surową, ty.
Ta, tylko 3 można mieć. O, no. Dobra, to ja wracam do obozu. Musimy rozkminić, co robimy i jak działamy. O, tu jeszcze można pociąć pniaczki, ty. Dobra, poczekaj.
Te tutaj te duże?
No, no, no.
Oj, kurde, uwaliłem Kelvina. Siekierą niechcący.
Tak. No to co ty mu robisz krzywdę?
To się będzie palić czeku ze 2 dni. Jak deszcz nie popada, to...
O. Dobra, ja bym chciał te strzały umieć zrobić. Kurde, widziałem je, że tu się jakoś robi. Narzędzie do naprawy jakieś? Dobra, i tak idziemy tam, tam.
Po drzewie chodzi, patrz!
O, jest, tutaj na drzewie, widzę go.
No.
O nie, biegnie, rusza na nas.
Na drzewo się wbił.
O kurde, następny, następny, no. Oj. No to chodź tu do mnie. Widzisz tego tu naprzeciwko?
Czekaj. A poczekaj chwilę. Ty, burza idzie.
A.
Poczekaj.
No łopata nam potrzebna.
A to może trzeba samemu zrobić.
No na pewno trzeba zrobić, tylko nie wiem jak.
Po co my mamy wykopać trupa jakiegoś, nie?
No jak go wykopiemy, to się dowiemy. O, tu są jeszcze jakieś groby, z których można coś wykopywać.
Patrz. Są muchomory. Podobno muchomory można jeść.
Nie wiem, ja bym nie próbował.
Już za późno.
No jest jakaś paralotnia, ty.
Prawda?
Mhm. Próbuję, ale to chodź tu, żebyś widział, gdzie lecę, bo to on pewnie ci polecę daleko gdzieś, nie?
No widzę, widzę, że... Ty, grubo, no. No, bez kitu, ale bania.
No, do naszej bazy pierwszej może nawet bym poleciał tam. Bo tam jest blisko do tej jaskini.
Doleciałbyś.
Ale lecę, pa.
Jak to dałeś? Po prostu poszedł?
No po prostu skoczyłem, no, skoczyłem po prostu. Ale jak wylądować na tym starym, nie mam pojęcia, ale ty, normalnie tu mi się lata.
Ty, nie otworzyło mi się. Mój był wadliwy jakiś. <laughs>
No, no być może.
Coś trzeba ruszyć przed siebie, bo...
Ty, chłopie, patrz co tu jest, ja znalazłem, patrz!
Idę, idę.
Kobieta, chłopie! Ile ona ma nóg?
Taka z czterema rękoma? O, ona może być naszym pomocnikiem też. Nie atakuj jej, no.
Co jest grane? Ty, trzy nogi ma właściwie.
O, możliwe, możliwe. Chyba ręce, chyba rąk też ma więcej. Czy nie?
No, ale ucieka mi tak szybko, że ja nie dam rady jej dogonić.
No to nie, to nie goni. Ona jest... Później ona się tam będzie nam pokazywać jeszcze. Taki dymek jest na wzgórzu.
A, no, no, no.
Jakby coś się tam paliło.
Tak, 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 no.
No.
Idziemy tam?
Nie wiem, jak tam się wspiąć. Musielibyśmy iść tam trochę po prawej stronie. No możemy iść zobaczyć, co to będzie z tego.
No, no.
Ty, już się zrobiło mega ciemno. My tam już nie znajdziemy drogi teraz.
Właśnie.
Chociaż coś jest zaznaczone, jakaś kierownica. Widzisz, mruga na mapie. Jesteśmy niedaleko.
Tak? Idź prowadź.
No. Coś tu biega, ty. O, może być jakiś obozik tu, bo wiszą już na hakach ludzie.
Skąd wiesz, że to ludzie? Po czym poznałem?
No. No bardziej ludzie niż nie ludzie.
O, pali się coś na czerwono, patrz. Widzisz?
Gdzie?
No masz.
Nie widzę.
No jak nie? No wprost ciebie.
No jest, jest. No teraz tak. No dobra, ale tu jest ten pojazd jakiś gdzieś. No, patrz. Wózek stary, patrz.
Meleks? Ty, a ja mogę...
Meleks, no.
Czekaj.
Możesz wsiąść, to nam ułatwi sporo roboty, ty.
Kto kieruje? Elegancko, mordo, ty, tylko żebyś...
Bo ja.
Podjedź tam ten. To umiesz tym prowadzić?
No coś tam.
Patrz! Człowiek jakiś macha.
No. On umarł. Podszedłem do niego i on umarł.
No. Super.
Ale można tu grę zapisać w namiocie.
O, jest jakiś gorący kubek tu.
No. Dobra. Ja tu dałem spanie w tym namiocie.
Tylko ty się nie kładź do namiotu z pochodnią, bo...
Wiem, wiem.
Ja też się kładę, ty. Dobranoc.
No to dawaj. No i dobra, ta pochodnia nadal płonie.
Jak tam, chłopie? No i co ty spałeś z pochodnią grubo?
No ale czekaj, bo bardzo potrzebujemy wody i jedzenia.
Lecimy, ty. No wody tak, strasznie, ty.
No, tu jest gdzieś jeziorko, takie malutkie, zaraz po drodze musimy.
Dawaj, lecimy tym Meleksem chyba najlepiej to.
O, no, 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 prowadzisz? On jest taki dziwny, dziwnie się go prowadzi.
Ale siorbiesz z jeziora, ty.
Ale choruję.
Dobra, są, bo oni tu do Meleksa wbijają się, ty. Patrz, patrz, patrz.
Dobra, dobra. Ty bez kitu.
Kluczyki
Ja bym się zrywał, dawaj, wsiadamy i się zrywamy po prostu.
Kluczyki wyciągnął z Meleksa.
Wsiadłeś?
No, na tyle siedzę.
To rura. No dobra, dobra. Spadamy stąd.
Ostro. O, tam jeleń na skarpie co siedział, widziałeś?
Nie, nie, nie zwróciłem uwagi. Dobra, czekaj, tu możemy sobie coś przelutować. Bo widzę, jest jakiś ten.
Bo on nie zaciągnąłeś ręcznego, ty.
Skrzynka. Co odjeżdża? Jakiś obóz. Ja mogę łosia rozjechać?
Dawaj, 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 dawaj. Prędzej się Meleks rozwali niż ten łoś, ty.
Ta. O, tu można energetyk w puszce. Jakieś winko. Grę można zapisać. Kolejne energetyki.
Ale wyłapał ten łoś ode mnie, ty.
Tu jest jeszcze szybszy, stary, niż ten Melex.
Ty jeździsz na tym?
No.
Aha. Z włócznią.
<laughs> Kurwa, bez kitu, ty.
O, grubo ty. Grubo ty.
Ale to dziwne jest, to ten Melex jest lepszy.
A na barana mnie tu jakoś weźmiesz, żeby we dwóch?
Z koparką nic się nie da zrobić, niestety. No szkoda. No dobra, to dalej do celu trzeba jechać.
Ty, chłopie, jak nie da koparką wykopać te groby, odkopać?
No wiem, ale no nie da się. Nie da się jej uruchomić.
Właśnie, a może akumulatora potrzeba?
No i co tu jest? Tu typ wisi na linie, nie?
No?
No i właśnie, co tu z nim zrobić?
Może to
O! Obciąłem go.
O, o, ma latarkę chyba.
Spadł? No. No i dobrze, idę tam.
Ty, helikopter, helikopter, słyszysz?
No słyszę, słyszę. Weź go teraz wyczaj, gdzie on jest. Kurde, źle pojechałem.
On będzie lądował.
No może.
Jest nad nami, jest nad nami, ty.
A ty wysiadłeś?
No. Szukają, ty mordo, człowieku, szukają nas chyba, ty.
Tu coś mruga, patrz, jest wejście do kolejnej jaskini.
Nie.
No tu. Jakieś ukryte, wchodzimy. Wchodzimy, jak wyjdziemy stąd, to ja rozbijam namiot i sejwuję gierkę. O kurde, ty jakieś laboratorium, ty.
Czy tam jakieś tunele? Tunele mi się kojarzą z laboratorium. O, tutaj są zasoby różne. Jest jakiś komputerek.
Można zbadać wodę chyba.
O no, coś nie, wydrukować chyba coś na drukarce 3D. Ja mam jakiś tusz. Dodałem 200 ml. Aha, czekaj, bo to pewnie na...
I książka jakaś, czytałeś to?
Co jest? Nie wiem, nie. Czekaj. O, strzały można zrobić. O, piersiówkę jakąś.
Małpkę.
Liny z kotwicą, siatkę techniczną, sanie, etui do GPS, strzały. Piersiówkę robię, ty.
Jak wódkę wydrukowałeś?
Piersiówkę. Na wodę. Gdzie można wody nalać do butelki.
A. A, no drukuje się, ty, grubo. To ty już idziesz tam dalej?
No, chcę zobaczyć, co to jest. Kurde, trochę jak w tym. Squid Game. Coś tu słychać, nie?
Tak, no.
Jakby głosy jakieś? Pieniądze, kolejny zegarek.
Uwaga, jest wet floor, się nie poślizgnij.
O, nie mamy karty, tu trzeba jakąś kartę zdobyć. Dobra, jedę tam zapisać grę i spadam.
Hajsik jest.
No, był tam.
Torebka Louis Gucci, ty. Odkurzacz se pracuje tu, widziałeś?
Nie. No, a widziałem, no widziałem.
To idziesz w kimę, czy co?
Dobra. No nie, zapisuję grę i spadam.
Ja też zapisałem.
Dobra, ja wychodzę.
Stąd będziemy ruszać z powrotem później, nie?
Mhm.
No dobra, no to ja też zapisuję.
Dobra.
Zawijka, nie?
Mhm. No jutro możemy coś zagrać.